¿Quién es?
Kto to?
Ya sé, es usted de nuevo.
Wiem, to znowu pan.
¿Qué pasa, Marichuy?
Twoje zachowanie bardzo mnie zabolało.
Sabes, me duele tu rechazo, tu comportamiento conmigo.
Przedtem moje wizyty sprawiały ci przyjemność.
Antes no eras así, te daba gusto que viniera.
Ya le dije que yo soy así, doctor.
Taka już jestem, doktorze.
¿Qué pasó con el doctorcito?
Doktorze, a nie doktorku?
Tanto daño te he hecho que ya ni siquiera me puedes llamar así.
Tak bardzo cię skrzywdziłem, że nie chcesz mnie już tak nazywać?
Por más vueltas que le doy al coco, no me acuerdo de haber prometido nada.
Nie przypominam sobie, żebym coś panience obiecał.
¿Qué, qué pasa? ¿Qué pasa?
Co się dzieje?
¿Qué tiene, Martín?
Co ci się stało, Martirio?
Creí que una ambulancia había entrado a la Se va a necesitar una para que me lleven al hospital.
Myślałam, że to syrena pogotowia. Trzeba je wezwać, żeby mnie zabrali do szpitala.
Oh, moriré de dolor ante la negativa de don Beto.
Beto mnie odtrącił. Nie zachował się wobec mnie przyzwoicie.
Ay, de cumplirme como un caballero. Uy, uy. Pero yo... Es que... Eh, No, no.
He venido a que me digas la verdad.
Pragnę usłyszeć prawdę.
Las razones que tienes para negarte que yo te opere, Marichuy.
Dlaczego nie chcesz, żebym cię operował, Marichuy?
Y si esas razones son válidas, te prometo que no voy a volver a insistir con el mismo tema.
Jeśli masz ważne powody, obiecuję, że już do tego nie wrócę. Jeżeli są naprawdę istotne, uszanuję je.
Te prometo que si tus razones son válidas, lo voy a aceptar.
Choć będę cierpiał, pogodzę się z tym, że do końca życia nie będziesz widziała.
Aunque me duele en el alma, aceptaré que te quedes ciega para siempre.
Nie chcę o tym mówić.
No quiero hablar de eso.
Claro, porque no soy Rafael.
Jasne, nie jestem Rafaelem.
¿Y eso qué tiene que ver?
A co to ma do rzeczy?
Que a él sí le dijiste todo, Marichuy.
Jemu powiedziałaś, dlaczego nie chcesz odzyskać wzroku.
A él sí le confesaste por qué no te quieres operar y recuperar la vista.
Pues es que la verdad es que a él le tengo muchísima más confianza que a usted.
Do niego mam większe zaufanie niż do pana.
Marichuy, yo no puedo ganarme esa confianza.
Czemu ja nie mogę zaskarbić sobie twojego zaufania?
Dime, yo no puedo. O mejor, mejor dime qué tengo que hacer para que confíes en mí.
Powiedz, co mam zrobić, byś zaczęła mi ufać?
Hice lo correcto.
Postąpiłem słusznie.
Aunque al hablar Marichuy con el doctor San Román yo la pierda para siempre, hice lo correcto.
Nawet jeśli stracę Marichuy, podjąłem właściwą decyzję.
Precisamente porque mi amor por ella es tan grande que lo único que me importa es su felicidad.
Moja miłość do niej jest tak wielka, iż nade wszystko pragnę jej szczęścia.
No, no nada, no tiene que hacer nada.
Nic pan nie musi robić, bo Rafa to Rafa, a pan to pan.
Rafa es Rafa y usted es usted.
Aún no me dices por qué no te quieres operar.
Wciąż nie wiem, czemu nie chcesz operacji.
Es que ya le dije por qué no. Yo ya me resigné, ya aprendí a ver con el alma.
Powiedziałam już, że się poddałam i że nauczyłam się patrzeć sercem.
Y a través de ella la vida es mucho más bonita.
Życie wydaje mi się teraz piękniejsze.
Doctor, ¿Usted sabe lo que es eso?
Wie pan, jak to jest widzieć świat takim, jakim nikt inny nie potrafi go zobaczyć?
¿Usted sabe lo que es poder ver la vida como nadie más la puede ver? Imaginarse todos los colores posibles, los colores más intensos y sin límites.
Wyobrażać sobie wszelkie możliwe kolory?
Escuchar el viento más fuerte y el que es solo una caricia.
Intensywne i różnorodne. Czuć podmuch silnego wiatru i pieszczotę bryzy.
Esas, esas son mis razones.
To moje powody.
No extrañas como eras antes.
Nie chciałabyś być taka jak dawniej?
Porque, aunque algo malo te pasara, siempre estabas contenta.
Nawet jeśli przytrafiło ci się coś złego, byłaś taka wesoła.
Podías caminar por la vida sin preocupaciones, andabas en tu bici.
Nie poddawałaś się smutkowi. Jeździłaś na rowerze.
¿Usted cómo sabe esas cosas?
Skąd pan wie? O moim dziecku?
Usted sabe demasiado.
O rowerze?
De mi niño, de mi bici.
Skąd?
Dígame cómo es que sabe usted que a poco es adivino.
A może jest pan jasnowidzem?
Pero ¿cuándo? ¿Cuándo?
Ale co takiego ja zrobiłem?
¿Cuándo hice algo malo? ¿Cuándo?
Kiedy pan się tu zjawił, padłam panu w ramiona. A dama pada w ramiona jedynie mężczyźnie, za którego ma wyjść. Pan musi się ze mną ożenić. I to jeszcze dziś.
Ay, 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 nunca más me vuelvo a dormir, nunca más me vuelvo a dormir una siesta después de haberme dado este atracón.
Nigdy więcej nie utnę sobie drzemki po obżarstwie. Nigdy więcej.
Nunca más, nunca más.
Co za koszmar.
¡Qué pesadilla tan horrible! ¡Ay, ay, qué pesadilla!
Co za koszmar.
¡Qué horrible! ¡Qué horror! ¡Qué horror! Don Beto. Ay, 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 ay. Lo siento, señorita Martillo.
Przepraszam, ale muszę wyjść.
Pero tengo que salir, tengo que salir, mis flores me esperan.
Czekają na mnie moje kwiaty. Czy on zwariował?
Bueno, ya dígame, doctor.
Skąd pan tyle o mnie wie?
¿Cómo es que sabe tanto de mi vida pasada? ¿Mm?
<clears throat> Ah, ¿qué?
I jaki byłby ze mnie lekarz, gdybym nie znał swoich pacjentów?
¿Qué clase de médico sería si no supiera a mi paciente? Ya te lo he dicho, Marichuy.
Interesuje mnie wszystko, co dotyczy ciebie.
Todo lo tuyo me interesa y si no quieres que le hable a la mujer está bien.
Ale jeśli nie chcesz, bym rozmawiał z tobą jak z kobietą, potraktuję cię jak pacjentkę.
Le hablaré a mi paciente.
Twoi rodzice wyrazili zgodę na operację.
He preguntado y tus familiares me han contado de ti.
La verdad es que no me quiero operar porque cuando me quedé ciega fue cuando aprendí a vivir.
Nie chcę jej, bo nauczyłam się doceniać życie dopiero kiedy straciłam wzrok.
Fue cuando le di valor a mi vida.
¿Sabes? Lo que más deseo es poder curarte.
Bardzo pragnę cię wyleczyć.
Por favor, permíteme hacerlo, Marichuy.
Pozwól mi.
Déjame intentar volver a llevar la luz a tus ojos.
Pozwól mi przywrócić światło w twoich oczach.
Devolverte todas las cosas hermosas que amas y no puedes ver.
Byś mogła ujrzeć wszystko, co kochasz.
Déjame operarte, por favor.
Pozwól mi się zoperować.
Permíteme hacerlo.
Pozwól.
Ay, es que, es que Rafael...
Ale Rafael...
Rafael, Rafael, siempre.
Zawsze ten Rafael.
¿Acaso no te das cuenta que estoy celoso?
Nie widzisz, że jestem o niego zazdrosny?
Sí, Marichuy, estoy celoso de Rafael.
Tak, jestem o niego zazdrosny.
Sé que debo olvidarme de Eduardo, pero no es fácil porque lo quiero mucho.
Powinnam zapomnieć o Eduardzie, ale to niełatwe, bo bardzo go kocham.
Si yo tuviera la suerte de encontrarme un hombre bueno, que me quisiera y me...
Gdybym tak spotkała kogoś, kto by i mnie pokochał.
Qué agradable sorpresa, mi amor.
Co za miła niespodzianka.
Cada vez que vienes a mi oficina me haces muy feliz.
Tak się cieszę, że przychodzisz do mojej kancelarii.
Quise aprovechar que María de Jesús está en buenas manos para invitarte a comer.
Marichuy jest teraz w dobrych rękach, więc przyszłam zaprosić cię na obiad.
Mm, acepto con mucho gusto.
Chętnie dam się zaprosić.
Déjame terminar de firmar estos papeles y enseguida vamos.
Podpiszę tylko kilka dokumentów.
¿Te pasa algo, Cecilia?
Coś się stało?
No.
Nie.
Hablé con nuestra hija y sigue negándose, Patricio.
Ale nasza córka wciąż nie chce operacji i nie daje się przekonać.
No hay quien la convenza de que se opere.
No le entiendo. De verdad que no le entiendo.
Naprawdę jej nie rozumiem.
Primero sufría porque no podía ver.
Najpierw cierpiała, że nie widzi.
Quería operarse cuando eso parecía imposible.
Chciała operacji, ale wtedy nie było to możliwe.
Y ahora cuando finalmente todo empieza a salir bien y hay una esperanza de que pueda recuperar la vista por medio de una operación, ella nos sale con esta negativa.
A teraz, kiedy wszystko zaczyna się układać i pojawia się nadzieja na to, że odzyska wzrok, ona odmawia.
Yo intenté hacerla.
Próbowałam ją przekonać.
Le dije que tú y yo firmaríamos la autorización.
Powiedziałam nawet, że podpiszemy zgodę.
No, pero eso no sería legal, mi amor.
To byłoby wbrew prawu. Ona jest pełnoletnia.
Ella es mayor de edad, no necesita de tutores.
Bueno, ya lo sé y ella no lo sabe.
Tak, ale ona o tym nie wie.
Yo nada más hice eso para presionarla, pero ni así conseguí que aceptara.
Chciałam wywrzeć na nią nacisk, lecz i tak się nie zgodziła.
Sospecho que aquí está pasando una de dos cosas.
Podejrzewam, że są ku temu dwa powody.
¿Cuál es?
Jakie?
Puede ser que Marichuy se esté dejando influir por Rafael, cosa que repruebo por completo.
Może Marichuy dała się przekonać Rafaelowi. A ten drugi powód?
¿Y la otra cosa que sospechas?
Que nuestra hija se haya enamorado del doctor Pablo Cisneros.
Nasza córka mogła zakochać się w doktorze Cisnerosie.
No, no, no entiendo qué es lo que le pasa al doctor.
Nie rozumiem pana.
Que estoy celoso de Rafael y de cualquier hombre que esté a tu lado.
Jestem zazdrosny o Rafaela i o każdego mężczyznę.
Pero es que usted y yo no somos nada.
Ale nas nic nie łączy. Masz rację.
Tienes razón. De hecho, no debía haber tocado el tema porque no es eso lo que me trae aquí, sino tu operación.
Nie pora o tym mówić, bo przyszedłem tu, żeby porozmawiać o twojej operacji.
Marichuy,
Pozwolisz mi się zoperować, Marichuy?
vas a permitirme operarte.
Es que la verdad no quiero volverme a ilusionar.
Nie chcę znów robić sobie nadziei.
Ya viví mucho de esperanzas.
Tak długo się łudziłam.
Mi papá me llevó con doctores a que me vieran y cada vez que iba con uno nuevo yo me hacía ilusiones.
Tata umawiał mnie z wieloma lekarzami i za każdym razem miałam nadzieję.
Y siempre era la misma respuesta.
I zawsze otrzymywałam tę samą odpowiedź.
No, no se puede. Nada, nada.
Nie ma szans.
No, yo puedo hacer que esas esperanzas sean una realidad.
Ja mogę spełnić twoje nadzieje.
Mi caso no tiene cura y yo no me puedo dar el chance de soñar de nuevo.
Mój przypadek jest trudny, a ja nie chcę się znów łudzić. Nie mogę.
¿Y si el resultado fuera positivo?
A jeśli się uda? Opracowałem nową technikę.
Marichu, yo he creado una nueva técnica que sí.
Nie chcę być królikiem doświadczalnym.
No, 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 ya estoy bien grande para que me vengan a usar como rata de laboratorio.
Dla pana to po prostu eksperyment.
Usted solamente quiere andar probando conmigo, pero eso no se va a poder.
No, Marichu, estás equivocada.
Mylisz się. Zależy panu na rozgłosie.
Segurito lo único que usted quiere es la gloria y que lo anden floreando y que lo adulen.
No, no, Marichu, yo no pienso en mi gloria.
Nie myślę o sławie, lecz o tobie.
No pienso en mi gloria, sino en la tuya.
Wystarczy mi, jeśli ty znów będziesz widziała.
Esa gloria es que vuelvas a ver, entiéndelo, por favor.
Zrozum.
Entiende que únicamente lo quiero hacer por ti y para ti.
Chcę to zrobić wyłącznie dla ciebie.
Lo quiero hacer por ti y para ti.
Tylko dla ciebie. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.